Sponsorem prognozy pogody jest K A I, Agencja Ubezpieczeniowa. Najtańsze ubezpieczenia w regionie.
Sponsorem programu jest firma Guitart. Garnitury dla każdego i na każdą okazję. Sponsorem prognozy pogody jest Bank Spółdzielczy Ziemi Kraśnickiej w Kraśniku. Partner godny zaufania, wyłącznie z polskim kapitałem. Jacek Michalczyk, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na weekendową prognozę pogody. Dwie bardzo dobre informacje. Dobre informacje dla tych, którzy lubią ciepło, ale w końcu jest lato, a jak jest lato, no to musi być ciepło. Olbrzymie masy gorącego, wręcz gorącego powietrza przetaczają się nad Europą i dzięki tym masom w niedzielę już odnotujemy trzydzieści stopni Celsjusza na naszych termometrach. To pierwsza informacja. Druga informacja to taka, że noce również będą ciepłe. Jak na noce mo- można powiedzieć, że też będą gorące, bo jeszcze parę dni temu nasze termometry w nocy wskazywały około dziesięć stopni Celsjusza, a weekendowe noce tutaj termometry pokażą nam osiemnaście stopni Celsjusza, więc okna pootwierane na oścież, proszę Państwa, co niektórzy mogą wyjść nawet na balkon, tudzież namiot pod blokiem. Koncepcji i możliwości jest bardzo dużo. No i w ogóle te ciepłe dni utrzymają się aż do wtorku, tak więc weekend, poniedziałek i wtorek powinny być bardzo ciepłe, ale jak to z pogodą bywa, tak jak i kobiety, pogoda zmienną jest. Co nas czeka w weekend? Zapraszam, zobaczmy mapę. Sobota. To w całym kraju słonecznie. Najwyższa temperatura to dwadzieścia osiem stopni Celsjusza i to w Gdańsku. dwadzieścia sześć Zielona Góra, dwadzieścia pięć Bydgoszcz, Warszawa dwadzieścia sześć, Łódź, Rzeszów, Katowice dwadzieścia pięć, Kraków dwadzieścia siedem. Lubelszczyzna. Tutaj termometry powinny wskazać w okolicy dwudziestu sześciu stopni Celsjusza, to w Białej Podlaskiej, a Lublin i Tomaszów termometry pokażą dwadzieścia pięć stopni Celsjusza i dużo, dużo słońca w sobotę. A w Kraśniku? W Kraśniku termometry powinny pokazać w okolicach dwudziestu pięciu stopni Celsjusza i dużo, dużo słońca. W sobotę nie powinno padać. Zobaczmy, jaka prognoza szykuje się dla całego kraju na niedzielę, a już Państwu powiem, że będzie bardzo ciepło i bardzo słonecznie. Jedynie na zachodzie kraju mogą wystąpić przelotne opady deszczu, a nawet burze. W Szczecinie odnotujemy około trzydziestu stopni Celsjusza, ale już Zielona Góra czy Gdańsk tam dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem stopni. Katowice dwadzieścia pięć, Kraków dwadzieścia sześć, Łódź dwadzieścia siedem, ale za to Rzeszów, Lublin, Warszawa, tutaj i Bydgoszcz, tutaj termometry powinny wskazać trzydzieści stopni Celsjusza. Suwałki dwadzieścia osiem stopni. I tak jak na zachodzie może popadać, tak na wschodzie deszczu być nie powinno, dużo słońca. Lubelszczyzna. Tutaj wszystkie termometry powinny wskazać trzydzieści stopni Celsjusza i przypomnę, że to wszystko dzięki tym afrykańskim masom powietrza, gorącym afrykańskim masom powietrza. Kraśnik, no Kraśnik podobnie jak cała Lubelszczyzna, tutaj termometry pokażą trzydzieści stopni Celsjusza i nie powinno padać, tak więc niedziela, a więc Maliniaki, święto w Kraśniku powinno być ciepłe i bez deszczu. Już Państwa zapraszamy na Maliniaki. Ja życzę Państwu bardzo udanego, bardzo ciepłego, bardzo miłego weekendu. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Sponsorem prognozy pogody jest Bank Spółdzielczy Ziemi Kraśnickiej w Kraśniku. Partner godny zaufania, wyłącznie z polskim kapitałem. Sponsorem programu jest firma Guitart. Garnitury dla każdego i na każdą okazję.
Sponsorem prognozy pogody jest K A I, Agencja Ubezpieczeniowa. Najtańsze ubezpieczenia w regionie.